Stefan, przywitaj się dzisiaj w sobotę rano ze wszystkimi. Stefciu wstał, dostał jedzonko, a my z ekipą ruszamy. Chociaż mróz chwycił, ale jedziemy. Patrzcie na szyby, jak wyglądają. Pozamarzane wykopki. Uuu. Jedziemy na wykopki. Nara. Siemanko kochani. Dzisiaj arcytrudne wyzwanie. Jesteśmy na miejscu byłej wioski, której już dawno nie ma, ale jest jeszcze tu na starych mapach. Także zaczynamy poszukiwania, jesteśmy z ekipą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może będzie fajnie. Miłego oglądania. Trzymajcie się. Tak na dobry początek. Pierwsze oznaki nadchodzącej wiosny. Michał już tam kopie. Gdzieś tam Martyn jest jeszcze w oddali. Tu jest duży śmietnik, no ale, ale terenu trochę jest, także zaczynamy zabawę. Czekajcie, już jest pierwszy strzał. Kurde, muszę się dobić do chłopaków. Muszę się dobić do chłopaków. Co jest?
No ja...
Czekaj będzie.
O ja pierdzielę.
Wyłącz, wyłącz go.
Ale strzał. Zobaczcie, pierwszy strzał na wejściu.
trzydziesty dziewiąty.
Ale rewelacja.
Tak mi złomie, kurwa, nie?
No.
Brawo. Gratulation. Kurde, aż rzucę. Gratulation, naprawdę. Patrzcie na to. Ojejku.
Jest petarda.
No, ale strzał.
Jest Adi.
Ale. No, zaczyna się świetnie.
W takim złomie.
No to...
Jest! Kurde, nie uwierzycie, ja wróciłem w to miejsce. Co on ten krzyż znalazł? Ha! Ja pitole, patrzcie teraz, patrzcie. Ja już wiem, co to jest. O ja pitole. Jeszcze z tą. O kurde, Molek. Czad. Petarda, petarda, ja wiedziałem, że dzisiaj będzie petarda. Patrzcie, kurde, wiedziałem, że to dzisiaj będzie ten dzień. Ale czad.
Zarany. Odznaka. Czarna. Czekajcie, ja ją trochę tą obczyszczę. Patrzcie, kochani. Patrzcie, jaki strzał. Ale jest igiełka. Ale strzał niesamowity. Słuchajcie, ja tu zaraz wrócę w to miejsce, bo dzwoni do mnie Michał, że mają depozyt. Także muszę lecieć. Jeszcze raz pokażę. Emocje są niesamowite, kurczę, <laughs> serducho bije, zabiło już od razu na początku. Lecę zobaczyć, co za depozyt znaleźli.
To to mi nie mówi tak nic.
Dobiegłem. Ja pierdzielę. Ale czad.
Wyciągamy?
No, wyciągaj. Ale jazda. Ojeny. Patrzcie, jaki wazonik. Ale jest czad. Był dekielek. Patrzcie, jakie śliczności wychodzą.
Dzisiaj do Adiego na kawkę. Dobra.
Kurde, zapraszam serdecznie. Ale czadzior.
A to już poszło.
Ale to
Oj, ale to piękne, takie taca jakaś, nie?
holenderskie.
Taka podstawka.
To też jest Silesii?
Już. Zobacz, Michał, co tam pisze na tym talerzyku.
To jest Silesia, porcelanka. A to jest, a to jest sreberko.
Silesia.
Tu zostało chyba od tego, tego.
Chyba. Może i nie, bo to kurwa.
Ja pitole. Ale czad. Patrzcie, jak to jest głęboko. O kurde.
Nie. Nie będziemy tego brać.
Ale tu jest dzisiaj mega dzień.
O, to jest nawet chyba dekiel od jakiegoś tego.
No.
To nie jest takie perelowskie trochę to, nie? Chociaż też kurde, nie jestem pewien.
Nie, nie wiadomo. No tak głęboko, żeby P R L były.
A to jest w beczce, nie?
Kto by miał na celu
To nie
Beczka, patrz, to
to ten?
beczka.
była, to była pokrywka.
To jest
No.
To więc, więc nie wiadomo jak daleko i co tam jeszcze
chyba kocioł jakiś.
Ale tego jest.
jest.
Kurde, ten, ten czajniczek ładny, nie?
Tu masz sygnaturki jakieś, ale nie wiem co to jest.
Gerhardi and C O. Ale ładne. Kurde, trzeba będzie to pozabierać, nie? Patrzcie, jeszcze cały czas coś wychodzi. A to jest naprawdę...
A to jest chyba już P R L, co?
Ale jak to jest głęboko, kurde. Jak ty to w ogóle ten trafiłeś? Ten czajnik piszczał,
A to już? To już?
Ten, nie, ten, ten dekiel okrągły
co?
Dekiel taki duży.
duży, wiesz?
Dekiel, aha.
A to jest głęboko, wiesz, to dawało.
Ja bym tego nie <laughs> kopał, to powinno znając się.
Ja pierdzielę. Powiem wam szczerze, ja nigdy w życiu nie widziałem, jak się depozyty kopie. <laughs>
Jak on zam, zanurzony.
I co?
Jakby już było koniec.
Koniec?
Nie ma tych złotych monet. No.
No, monet.
Ale...
A może w środku przemieść jeszcze tym wykrywką.
Chcesz tego? Trzymaj. Wariata małego. Przejedź tu.
No, może wygląda faktycznie na jakieś P R L, ale
Sprawdź tym.
takie
To nie będzie waliło ten, nie?
A puszce?
a,
Włączyłeś? Nie.
piękne.
Włączyłeś go?
Piękne rzeczy. Ale to dzisiaj jest.
Tak, włączyłem.
Kochani, wasze zdrowie. Za to musicie subować ten kanał, bo jak nie będziecie subować, to już więcej nie pokażę wam takich wspaniałych rzeczy.
Beczka? A nie wiadomo, co na dnie coś jest.
A z ekipą to kurde trafia się.
Dokładnie na...
Miało, miało
Także Michał, jak?
Dziwko, panie! Dziwko, pali!
<laughs> Petarda, nie? Ale czad. No, niesamowite. Kochani, wróciłem z depozytu, jak widzieliście, tam już nic nie wychodziło. Chłopaki to wzięli, zasypali dziurę. Ja wróciłem tu na miejsce, gdzie, gdzie ten krzyż i ta odznaka wyszła, także będę tu eksplorował dalej. Ale jest, jest petarda, powiem wam, na takie, takie strzały to jest tak serce, to jest coś niesamowitego, nie? Taki dzień, życzę wam wszystkim czegoś takiego. No nie wiem, no pochodziliśmy trochę dużo. Jest kupa żelastwa, kupa naprawdę takich sygnałów, że ciężko cokolwiek wychwycić, no ale, ale warto, warto, słuchajcie, warto szukać, no bo się znajdzie, jak się szuka, to się znajdzie, jest naprawdę dobra. Biorę się za kopanie dalej, oni już tu idą, widzę, chyba w tą stronę też zasuwają, także no nie marnuję czasu, dobra, trzymajcie się. Jeszcze raz wam pokażę okolice, o tu jakieś piwnica budynku. Tu widać, że biegły, nie wiem, czy to droga biegła, czy fundamenty tego folwarku, zagłębienia. Tu też pozostałości fundamentów po budynku. Tam Michał walczy. No śmietnik jest niesamowity, no ale po takim, w takim śmietniku jednak idzie znaleźć super rzeczy. Super wyprawa, naprawdę jest mega. Oj.
A, monety. A pokaż, jak, jak one...
Było, no ale to są...
Jeszcze raz wam pokażę.
Weź je połóż, jak one mi biją, że może w ogóle nie wyciągam tak.
To jest ten Weimar, nie? Dycha.
Ja. A dyszka powinna normalnie bić, nie? Ja.
Normalnie. Czyściutki sygnał.
Cudo, cudo, petarda.
A tu są, tu są cynki, nie?
No, a cynk?
Później zrobimy podsumowanie.
To jest to samo, prawie ten sam sygnał.
Dobra, kochani, znajdka jest, ale to mówię, to kupę czasu mija. Ja tu nie pokazuję wam wszystkiego, jak my kopiemy, bo to po prostu nie ma sensu. Te tony żelastwa i, i kilofów, a teraz takie coś wyskoczyło. Nie wiem, skąd to się tu wzięło, no ale to jest jakaś pamiątkowa wpineczka chyba z wizyty w obozie koncentracyjnym Stutthof. Także taki fancior. A jest monetka.
No, słabo widać.
O, pięć złotych. Piękne. A druga mańka?
Zobaczmy co tam. Pięćdziesiąty dziewiąty będzie.
O, no, patrzcie jakie, o, śliczność.
O, to to
O, wróciliśmy, bo Martyn się w końcu odnalazł. Co on tu ma?
a nic, nie łzę.
O, co tu jest? Guziolek.
A co to jest, to dwieście coś?
A tu?
To niemieckie.
Jakieś fenole. O!
To nie są żadne fenole. No, sreberko też, Mark.
Patrzcie. Jakie cudo.
Sreberko?
Jedna mareczka. dwudziesty czwarty rok. O, to dzisiaj fanty na bogato. A co to są, silberki?
No jest tak.
Nie.
Nie, to są jakieś inne zupełnie.
Nie, no tu jest jedynka.
A to w ogóle to duże, zobacz, z jakimś lwem.
O, a tu jeszcze, no nie zwróciłem uwagi. dwadzieścia pięć centów.
To, to Gdańska? Nie. A ta nabijka co to jest? Z korony?
dwadzieścia pięć centów z jakimś lwem. No ładnie. Ładnie, panie. Gratulation. Super. Sprzęty odpoczywają. Deus, Simplex, Amphibio,
Deus Los Mateo.
Nie.
Ad Pro.
Rybaka, jakiegoś gaciowca. Ale gdzie masz ten krzyż?
Także mamy przerwę.
Zajebiście.
I po długich poszukiwaniach też mi się trafiła monetka. Dzisiaj pierwsza, patrzcie. Dwa grosze aluminiowe, ale z tyłu to już kurde nie idzie nic zobaczyć. No i dobra, kończymy na dzisiaj. Wszyscy zadowoleni. Banany na pyskach są.
Zawsze są.
<laughs> Strzały były, podsumowania nie robimy żadnego, bo wszystko widzieliście. Nie będę się powtarzał, także Fajnie było. Jak wam się podobało? A myślę, że tak, no bo była petarda moim zdaniem, to łapę dawajcie. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał. Subskrybujcie, bo to jest potrzebne do dalszego rozwoju. Fajnie, do zobaczenia, do następnego, hej.
No ja to już jadę jeszcze na pewno parę razy.